Wystarczy własny kask i możemy się przejechać tymi maszynami, spróbować, jak to jeździ. Także zapraszam serdecznie.
Wystawa pojazdów zabytkowych w Siedliskach
Nie ma głupich pytań. Zapraszam i do zobaczenia. Dziękuję bardzo.
koło Rzeszowa. Tu akurat jest prezentacja motocykli, motorowerów i pewnie motocykla elektrycznego.
Ja mam jeszcze takie pytanie, jeżeli chodzi o te motocykle elektryczne. Zasięg takiego motocykla przy takiej spokojnej jeździe, dajmy na to 60 do 80 km ten przedział, jaki to będzie zasięg na przykład, jeżeli chodzi o ten motocykl większy?
Tu jest właśnie sponsor.
To jest jedno z najczęstszych pytań, ponieważ tutaj musimy wziąć wiele poprawek, na przykład na warunki, w jakich jeździmy, na masę kierowcy i dokładnie tak jak powiedziałeś, na prędkość. Jak wspomniałem wcześniej, te maszyny pracują prędkością do 100 km na godzinę. Czym szybciej będziemy na nich jechać, tym ta moc, energia będzie zbierała i dużo szybciej. Przy prędkości około 50 km na godzinę kierowcy, mamy około 200 prędkości na godzinę i tak jak to mają zasięgu. Przy maksymalnej prędkości 1 km 50 metrów to jest taka fala 70 do 50 km jedzie na prędkości właśnie do 50 km na godzinę.
Firma Volvi to jest firma polska, czy to jest jakiejś firmy
Volvi i Surron, bo to jest jakby jedna grupa tych motocykli, nie jest firmą polską, jest firmą fińską, ale tak jak wcześniej tutaj jeden ze sponsorów mówił o Fińsce, reprezentują te maszyny i zanim zaczęliśmy nimi dealerować, dokładnie je sprawdziliśmy, wzięliśmy na stół operacyjny, krok po kroku przebadaliśmy i naprawdę to, że motocykle naprawdę bardzo fajnie, bardzo dobrze się wygląda.
O! Czołem!
Jeśli chodzi akurat o Cobra, to jest to nowa marka w Polsce, na rynku w Polsce i w Europie od niecałego roku.
Co tak na samym końcu?
Również w Chinach niedawno tak naprawdę, od 2 lat rozpoczęła również Także wszystkie te motocykle są z Chin, ale mają również swój odpowiednik amerykański, lecz i tak wszystko produkowane jest w Chinach.
Aha. A tu prosto dojechać, to ten. A prosto.
Jeżeli chodzi właśnie o te motocykle pod kątem takim typowo użytkowym, czyli kupujemy taki motocykl, wyjeżdżamy nim od Was z salonu i teraz kwestie serwisowe. Czy na przykład możecie go, dajmy na to, jakieś tam takie części, które się psują, które ulegają zużyciu, serwisować we własnym zakresie i jak to się odbywa?
Oczywiście jak najbardziej. Jesteśmy autoryzowanym dealerem oraz serwisem. Kupując taką maszynę w naszym salonie dostają Państwo rok gwarancji. Na niektóre części nawet 2 lata, ale wiadomo, te najważniejsze, czyli kontroler, silnik, wszystko co napędza tą maszynę jest na to rok. I oczywiście cokolwiek by się stało z tą maszyną, dają Państwo normalnie do serwisu, normalnie ona jest naprawiana, wszystko podlega gwarancji. Jeśli cokolwiek by się stało, te części zostałyby wymienione, ale powiem szczerze, że no, my handlujemy niecały rok tymi maszynami, sprzedaliśmy ich kilkanaście i nie mieliśmy jeszcze ani jednego zwrotu, żadnej reklamacji, także póki co jak najbardziej fajnie to wszystko się sprawuje. Kupują Państwo tą maszynę, rejestrują, dostają Państwo tablice zielone, więc wszystkie parkowania, dofinansowania jak najbardziej obejmują tę maszynę. Ubezpieczają jak normalny motocykl OC, AC, NW. To jest normalna maszyna, po prostu jest napędzana elektrycznie. To wszystko. Niczym innym się nie różni.
Mieści się wasza firma w jakiej okolicy, jeżeli ktoś by chciał na przykład do was przyjechać, zobaczyć te motocykle na żywo i ewentualnie na przykład jakaś jazda testowa, czy wchodzi w grę na miejscu?
No, idziemy zaraz do budynku.
Nasza firma mieści się dokładnie w salonie Harley'a Davidsona w Rzeszowie przy ulicy Ludwika Chmury 4 oraz obok salonu Yamaha Ludwika Chmury 6. Jest to w tym samym budynku, więc obok elektrycznych pojazdów znajdą Państwo klasyczne motocykle Harley'a Davidsona. Jak najbardziej jazda testowa jest realna, jest możliwa, zachęcamy do niej. Jedyne, czego wymagamy, to po prostu własnego kasku, bo mimo że to jest cichy elektryk, który jakby nie emituje żadnych dźwięków, to jest maszyna tak samo niebezpieczna jak każda inna, która się porusza po drodze. Więc wystarczy prawo jazdy kategorii A, B oraz własny kask.
Zobaczymy, co z tym zasięgiem.
Jak najbardziej za darmo taką jazdę testową organizujemy.
Teraz tak, moc takiego motocykla, dajmy na to, ten większy, nie wiem, czy to jest w kilowatach podawane, czy to jest w kole volta, czy jest moc zdjęta z koła czy z silnika, jaka jest jego...
To również jest bardzo dobre pytanie.
No, stoi tu z tyłu. Biały.
No, dość sporo dekawek. Następny Soku 600. No. A tam są te nowe Jawy indyjskie. Wersja klasyczna i Perak wersja chopper. Dobra.
O ten sprzęt i cena. Właśnie cena właśnie do
Dobra.